Butelki nie widać. Gadżeciarze.com. Oto ono. Uwaga. Oczywiście możemy przebrać się za policjanta. Jest odjazd, co? Witam wszystkich bardzo serdecznie w jakże optymistycznych kolorach. Nazywam się Przemek Sasza Żejmo i zapraszam do świata gadżeciarze.com. Com to są takie filmy, gdzie jest com, com, com sumia, weiter, weiter. Do zaoferowania mam dzisiaj cudo niewidkę. Oto ono. Mieści się w dłoniach, jak rozszerzymy, tak to się mieści. Cóż to jest? Karafka. Karafka jest niesamowitym instrumentem, który pomoże nam obronić się przed niechcianymi gośćmi na imprezie. Nie ma tła rasistowskiego, mimo że można powiedzieć, że to jest białe na czarnym albo czarne na białym. Do tej karafki można nalać cokolwiek się chce, w jakimkolwiek oprocentowaniu. A jak zrobimy tak, to możemy zabawić się w premiera. Czymże jest kolor biały? Kolor biały to oznacza niewinność, dlatego zimą pada śnieg. Wiadomo, jakiego koloru śniegu nie można jeść. Ta karafka ma wspaniały korek. Możemy zrobić żart na przykład koledze, tutaj otwórz wino i on bierze, nie da rady. Ta karafka jest bardzo miła w dotyku. To jest dobry dotyk. Ta karafka mruczy. Weź mnie, chcę być twoja. Możesz na mnie napisać cokolwiek chcesz. Jak się korek odkręci, to co? Można jechać i nie ma korka na autostradzie. Można bawić się w kogoś starszego i mówić do tej buteleczki: dlaczego jesteś taka mała? Dlaczego jesteś taka mała? Nieważne, nieważne, ważna jest zawartość, nieważne kto jaki jest, ważne kto kim jest. Karafka z języka migowego znaczy wydrapać paznokciem, można wydrapać gwoździem, a można to po prostu zadzwonić do nas. Trzyma temperaturę ciepłą, zimną i pośrednią.